Umiejętność przewodzenia i wpływania na innych zawsze budziła zainteresowanie wielu myślicieli. Podczas gdy wielu uważa, że kluczem do tego jest wiedza lub władza, Arthur Schopenhauer, niemiecki filozof, przedstawił nieoczekiwaną perspektywę. Zamiast demonstrować inteligencję czy wyższość, bronił on osobliwego podejścia, sztuki pozornej naiwności. Według niego ta strategia nie tylko chroni twój wizerunek, ale również pomaga zdobyć szacunek i podziw. Co jednak skłoniło Schopenhauera do takiego wniosku i jak ta koncepcja może być zastosowana w naszym codziennym życiu? W wieku dziewiętnastu lat otrzymał on list od swojej matki, w którym krytykowała jego ciągłą potrzebę udowadniania, że wie więcej niż inni. Pomimo jego niezwykłego intelektu, jego upór w poprawianiu i wskazywaniu błędów wokół przysłaniał jego własne pozytywne cechy. Ta rada głęboko wpłynęła na jego pogląd na relacje międzyludzkie i znaczenie powściągania intelektualnej dumy. Dla Schopenhauera inteligencja, gdy używana do wygrywania dyskusji lub ciągłego poprawiania innych, mogła generować urazę i zazdrość. Wierzył, że najlepszym sposobem uniknięcia tych konfliktów było przyjęcie postawy pozornej skromności. Według jego własnych słów, czasami jedynym sposobem na utrzymanie dobrych relacji międzyludzkich jest udawanie głupca. Jedną z najbardziej efektywnych strategii, aby się wyróżnić, jest nieujawnianie wszystkich swoich umiejętności. Dla Schopenhauera, wydając się nieco mniejszym niż się jest naprawdę, tworzy się możliwość zaskoczenia innych w najbardziej odpowiednim momencie. Ten pogląd jest zgodny ze słynną zasadą Sun Tzu w sztuce wojny. Każda skuteczna strategia zależy od pozorów. Kiedy jesteśmy gotowi do działania, powinniśmy sprawiać wrażenie niegotowych. Ta koncepcja może być zastosowana w różnych sytuacjach codziennego życia, czy to na spotkaniach służbowych, debatach, czy nawet w zawodach sportowych. Ci, którzy mówią mało i obserwują więcej, mają tendencję do wyróżniania się w odpowiednim momencie, pozostawiając trwałe wrażenie. Gandhi ostrzega nas o wartości ciszy. Schopenhauer wzmacnia tę ideę. Nie ma większej inteligencji niż wiedza, kiedy należy milczeć. Platon, z kolei, uzupełnia tę linię myślenia, mówiąc, że mądrzy ludzie mówią, gdy mają coś istotnego do powiedzenia, podczas gdy głupcy mówią tylko z potrzeby wyrażenia się. W każdym środowisku można zidentyfikować dwa typy osób. Te, które mówią nieustannie i te, które wolą pozostać w ciszy, obserwując. Ci, którzy mówią zbyt dużo, zazwyczaj są traktowani mniej poważnie, chyba że zajmują pozycję władzy. Schopenhauer argumentował, że sekret nie tkwił w ignorowaniu wiedzy, ale w tworzeniu wrażenia, że wie się mniej niż się faktycznie wie. W ten sposób można przyswajać więcej informacji i wybrać idealny moment, aby wykazać się przenikliwością.
Inną istotną lekcją niemieckiego filozofa jest umiejętność subtelnego prowadzenia innych, pozwalając im wierzyć, że pomysły są ich własnymi. Dla niego to podejście było demonstracją szacunku i empatii. Mówił, że często mądrzej jest wydawać się nieświadomym niż zawstydzać innych, demonstrując intelektualną wyższość. Szanując tych wokół nas, czy to rodziców, nauczycieli czy przełożonych, skuteczniej jest dyskretnie sugerować pomysły, niż narzucać je bezpośrednio. To zapobiega niepotrzebnym konfrontacjom i sprzyja atmosferze wzajemnego szacunku. Jasny przykład tego można zaobserwować w profesjonalnym sporcie, gdy sportowiec decyduje się pozwolić niepełnosprawnemu fanowi wygrać mecz. Pomimo swojej zdolności do łatwego zwycięstwa, wybiera przegraną, dając drugiemu satysfakcję z triumfu. Ten gest pokory wzmacnia więzi i zachowuje godność drugiej osoby. W środowisku pracy ta strategia również okazuje się cenna. Zamiast ciągle poprawiać szefów lub kolegów, Schopenhauer zalecał przyjęcie dyskretnego zachowania, aby utrzymać harmonię w miejscu pracy. Czasami milczenie zachowuje więcej niż argument. Zachowuje relacje, możliwości, a nawet własny wizerunek. Wszyscy pragną uznania, ale filozof ostrzegał przed przedwczesnym popisywaniem się. Przed osiągnięciem sukcesu bardziej strategiczne jest utrzymanie dyskretnego profilu. Dla niego potrzeba częstego eksponowania osiągnięć często ujawniała niepewność, podczas gdy prawdziwy podziw wynikał z dokonań, które mówią same za siebie. Tę koncepcję jednakowo badał Sokrates, który stwierdził: wiem, że nic nie wiem. Sokrates rozumiał, że prawdziwa mądrość nie polega na eksponowaniu wiedzy, ale na pozwalaniu innym na odkrywanie własnych odpowiedzi. Czy mówienie zawsze czyni nas mądrzejszymi? Czy może czasami to w ciszy znajdujemy odpowiedzi, które naprawdę mają znaczenie? Ta pozorna pokora przyczyniła się do tego, że stał się jednym z najbardziej wpływowych myślicieli w historii. Podobnie Schopenhauer twierdził, że to nie inteligencja zdobywa, ale sposób, w jaki jej używamy. Blask myśli jest silniejszy, gdy nie przyćmiewa innych. To podejście łączy się z myślą Franka Lucasa, który twierdził, że najgłośniejszy w pokoju jest najsłabszy. Schopenhauer wierzył, że prawdziwa siła tkwi w pokorze. Minimalizując własne osiągnięcia i unikając potrzeby popisywania się, nie tylko zdobywasz szacunek, ale także wzmacniasz swoją pozycję wobec innych. Centralna lekcja przekazana przez filozofa jest jasna. Przyjmując postawę pozornej prostoty, można przekształcić pozorne słabości w strategiczne zalety. Ta postawa nie tylko pomaga unikać niepotrzebnych konfrontacji, ale także zwiększa podziw i szacunek, jaki inni czują do ciebie. Jak stwierdził Lao Tzu w Tao Te Ching, mędrzec nosi proste ubrania, ale przechowuje skarb w swoim sercu.
Aby opanować tę sztukę, potrzeba cierpliwości, samokontroli i ostrego postrzegania rzeczywistości wokół siebie. Nie oznacza to rezygnacji z autentyczności lub ukrywania, kim naprawdę jesteś, ale raczej działanie z inteligencją emocjonalną. Wiedza, kiedy się wycofać, a kiedy posunąć naprzód, jest cechą prawdziwie mądrych jednostek. Co jest warte więcej? Mieć rację czy być szanowanym? Ostatecznie inteligencja nie jest mierzona liczbą wypowiedzianych słów, ale tym, ile z nich jesteśmy w stanie przekształcić w produktywną ciszę. Następnym razem, gdy poczujesz potrzebę udowodnienia czegoś, spróbuj zrobić odwrotnie. W końcu, jak pokazał nam Schopenhauer, prawdziwa siła nigdy nie czuje potrzeby popisywania się. Ostatecznie prawdziwy sukces nie tkwi w tym, ile razy zostaliśmy wysłuchani, ale w tym, ile żyć byliśmy w stanie odmienić.